One, two, three. One, two, three.
W dzisiejszym programie pokażemy Państwu relację z prezentacji kandydatek na Miss Zagłębia Lubin, która odbyła się trzydziestego kwietnia w Cuprum Arenie. Całą imprezę poprowadził niezapomniany autor piosenki Kobiety są gorące, Norbi. Nasze kandydatki zrobiły na nim niesamowite wrażenie.
Powiedz, czy widziałeś może kandydatki startujące na Miss Zagłębia?
Tak, ty, mam ciśnieniomierz ze sobą, mam leki różne psychotropowe, jest psychiatra ze mną, jest kardiolog, tak więc chyba dam radę. Wspaniale, naprawdę. Mimo że już jestem starszym gościem, to y, widzę jeszcze bardzo dobrze.
Dziewczyny w trzech odsłonach zaprezentowały się w strojach kibica Zagłębia Lubin, wieczorowych kreacjach przygotowanych przez Inspirację oraz w strojach meczowych naszej drużyny.
Dziewczyny, jest stres przed drugim wyjściem?
Oj, tak, tak, duży. Nie ma, nie ma żadnego stresu. Nie ma. Nie mamy stresu.
Norbi oprócz prezentacji swoich przebojów poprowadził również konkursy dla kibiców.
Nie bez echa wśród męskiej publiczności przeszły prezentacje kandydatek na Miss Zagłębia Lubin.
Jak chłopaki podobają wam się kandydatki startujące na Miss Zagłębia Lubin?
No ładne są.
No ładne są.
Macie swoje faworytki?
Nie.
To czas wybrać chyba i głosować, wspieracie głosami, jak myślicie?
Ta, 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 ta w niebieskiej sukience była ładna.
Ta w niebieskiej sukience, brunetka najładniejsza.
Sympatyczne, miłe, młode, fajne.
Ma Masz swoją faworytkę?
Tak, podoba mi się. Jeszcze nie mam.
Która z kandydatek ci się podoba, powiedz?
Która z kandydatek? Myślę, że wszystkie są ładne, a mam swoją dziewczynę i stawiałbym na moją dziewczynę.
To wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.